Urząd Miasta Sieradza po konsultacji terminów z zarządcami budynków wielorodzinnych ustalił harmonogram odbioru świątecznych choinek.
W poprzednich latach odbieraliśmy w połowie stycznia i później okazywało się, że wiele choinek zalegało później przy wiatach śmietnikowych. Dlatego w tym roku ten odbiór jest w lutym, jest to dziewiątego i dziesiątego lutego w środę i czwartek, czyli mieszkańców zabudowy wielorodzinnej bloków prosimy, żeby te choinki no najlepiej w pierwszym tygodniu lutego wystawili przy wiatach śmietnikowych.
Właściciele domków jednorodzinnych mogą umieścić choinkę w brązowym pojemniku przeznaczonym na odpady biodegradowalne.
Jeżeli ktoś chce pozbyć się swojej choinki, e, może ją pociąć i, i umieścić w pojemniku bio, który co dwa tygodnie jest odbierany z terenu posesji. E, od marca, e, jak co roku, będą podstawiane pojemniki na odpady zielone, które co miesiąc w jedenastu rejonach miasta, w dwudziestu kilku punktach są ustawiane i tam możemy dostarczyć też takie odpady zielone, nie tylko choinki, ale też inne.
Choinka przed wyrzuceniem powinna zostać pozbawiona wszelkich ozdób, doniczki czy stojaka. Odebrana przez pracowników przedsiębiorstwa komunalnego trafi do stacji przeładunkowej odpadów i zostanie zutylizowana. Ale jak przypomina kierownik referatu, utylizowanie drzewka to ostateczny sposób pozbywania się tej świątecznej dekoracji.
Mieszkańcy, którzy mają możliwość wykorzystania jej, lepiej, żeby ponownie użyć, czyli na przykład użyć jako ozdoby na naszych grobach bliskich. Można użyć je otulając rośliny przed mrozem. Sposobów jest wiele, także zanim coś wyrzucamy, może najpierw pomyślmy, w jaki sposób można to ponownie użyć.
A przez cały rok można je też dostarczać do punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych przy ulicy Dzigorzewskiej.